To dziś, to ten dzień, w którym Stwórca
Widzę to, czuję to. Czuję cię, Furio.
pokazuje prawdziwe oblicze swego dzieła. To jest ten czas. To jest to, o czym ci mówiłem. Pora zacząć dobrą zabawę.
Daję wam ostatnią szansę.
Nie będę działać na jego niekorzyść.
Albo poddani, albo wszyscy zginą.
Co nie w moim stylu. Sprawię, że będzie chciał tego więcej.
Wolno, dajcie mi go.
Że zatraci się w tym. Poczuj to. Nadszedł ten czas. Czas furii.
W takim razie, gincie! Furia, idziemy po nich.
O, tak jest. O, to jest to. To jest to, czego tak bardzo pragnąłem. Tak, nie pozwól. Nie pozwól sobie przeszkodzić. Tak. O.
Czuję to. Czuję to.
Widzisz, że są bezradni. Bezradni. Wykorzystaj to. Wykorzystaj teraz.
Gdzie go znajdę? Nie czuję go.
Czuję go, czuję go w głębi.
To jest ich koniec.
Widzisz? <laughs> Polubisz to. Już to lubisz.
Wiem, gdzie iść. Czuję to. Nikogo tu nie ma.
Dwayne, spójrz na mnie. To kwestia czasu. Musisz głębiej, głębiej tego poszukać. Teraz, teraz uważaj.
Czuję to. A wy? Czemu was ciągle widzę?
Jesteś z siebie dumny?
Czemu wy?
Idź się. Już.
Zrób z nimi porządek, zrób, jak uważasz.
Zrobię porządek z tym światem.
Przejmij, przejmij to wszystko.
Właśnie to robię. Nie czuję bólu.
Pozostań ze mną na zawsze.
Da się mi to zrobić.
Teraz napełń. Napełń to, co chcę zobaczyć.
Co jest?
Nie, nie pozwól na to. Nie pozwól na kontrolę nad tobą.
Czemu ty?
Zastanów się. Czemu jestem tak mocny, że furia się mnie boi? Twoja własna furia. Ale no to jeszcze przejdziemy.
Jeszcze się boję.
Nie, nie, zniknij.
Słuchaj go.
Zniknij już.
Słuchaj go.
Nie, nie, nie. Najpierw się policzysz ze mną.
On się mnie boi.
Jazda stąd!
Wiesz, dlaczego się mnie boi.
Policzysz? O, tak.
Bo jestem silniejszy od niego.
Spójrz. To nie ten czas.
Już jednak słuchaj piekło. Gdzie on jest?
Nie pozwól sobie, żebyś zależał od innych.
Nie wiem, nie wiem.
Gdzie on jest?
Dobra, dobra, już mówię, mówię.
Gdzie?
Na dole.
W podziemiach?
Tak, tak, pod ziemiach.
Znam przejście. Jest wejście do strefy pieczonych podziemi.
Powoli się uczysz, ale spokojnie.
To musi być tutaj.
Tak jest. Tak. Teraz osiągniesz swój cel. Ale nie zapominaj. Nie zapominaj o głównym celu. Przejmij kontrolę.
Tak, czuję go. Czuję go.
Jesteś blisko.
Gdzieś tutaj jest. Czuję go.
Dokładnie.
Gdzie on jest?
Musisz sam to wyczuć. Wyczuj jego energię. Musisz sam się tego nauczyć.
Czuję krew. Czuję słabość. Wiedziałem, że tu jesteś.
Kim ty jesteś?
Jedni mówią do mnie Dwayne, a drudzy nazywają mnie śmiercią. To jest twój koniec. Zginiesz.
Jesteś prawdziwym potworem.
Ale nie z mojej ręki. Wstawaj! Co jest? Wracaj.
Masz!
Co jest? Czemu czuję, bo nie widzę na oko?
Co jest? Furia?
To nie powinno być tak.
Co jest, Dwayne?
Nie.
Nie widzę. Moje oko, co jest?
Przepraszam.
<laughs> Jestem ciekawy, jak długo ci zajmie opanować to. Mam nadzieję, że szybko.
O czym ty gadasz?
<laughs> Bo jak na razie jesteś mierny. No nie widzisz?
Ja to już opanuję.
Co to opanowujesz? Dałeś się ponieść. Kontroluję tobą. Robi to, co chce. Nie umiesz nic zrobić samemu. Nie masz nad tym kontroli. Jakbyś miał nad tym kontrolę, to by w tym momencie nie bolałoby cię oko.
Nie. Nie, nie słuchaj go.
Dobra, idziemy. Czas wracać. On jest mój.
A rób z nim co chcesz, mało mnie obchodzi. Jedyne, co mnie interesuje, to, żebyś zaczął w końcu panować nad tą swoją mocą.
To większy interes.
Panuję nad nim. Wracamy. Znikajcie. Precz. Znikajcie. Mówiłem, że ucieknę.
Ja nigdy nie powiedziałem, że nie uciekniesz. Tylko jesteś słaby.